Siemanko, witajcie na kanale Zwyczajny Facet. Słuchajcie, tak jak Wam obiecałem w ostatnim filmie, w tym filmie zajmiemy się pierwszym uruchomieniem tej kamery oraz sparowaniem jej z telefonem, abyśmy zobaczyli, jak wygląda menu, jak wyglądają jej ustawienia i jednocześnie porównamy sobie delikatnie menu do tej kamerki tutaj. Wybaczcie mi za to odciski palców, no staram się to czyścić cały czas, żeby do filmu było jak najlepsze, ale niestety no tak zbiera ten czarny ekran, te paluchy, że coś strasznego. Dobra, żeby dalej nie przedłużać, tą kamerkę mamy oczywiście sparowaną i uruchomioną, ponieważ już wcześniej z niej korzystałem, a ta jest świeżutka, no uwierzcie mi, nic z nią nie robiłem, a więc przycisk power mamy tutaj, tu quick shot. Zaczynamy. Pierwsze uruchomienie. Na pewno będzie nam potrzebna aplikacja Quicka, którą sobie od razu otworzymy, żeby już była. I zobaczmy, co tu widzimy. Trzeba wybrać język. Z tego, co kojarzę, nie mamy polskiego, więc wybierzmy angielski, nie ma problemu. No, musimy się zgodzić. Tak. Na GPS-a na razie nie będziemy się godzić, ponieważ nie chcę. No i mamy już aplikację. Prosi o powiązanie kamerki. Jak widzicie, chcę, abyśmy zainstalowali GoPro Quicka na telefonie i podążali dalej za instrukcjami. A więc odłożymy sobie na chwilkę kamerkę. Weźmiemy sobie nasz telefon. Mamy ikonkę kamerki w jednym rogu. Zezwól na znajdowanie kamerki. Może troszkę oddalę. Tak, zezwól. A co to jest tutaj? Jakiś znaczek kamerki. O, no proszę. Włącz Bluetooth. Włączamy Bluetooth i szukamy. I mamy GoPro. Powiąż. Kamerka zasygnalizowała coś dźwiękiem, więc chyba dobrze się stało. Mamy GoPro. Nie wiem, czy trzeba kliknąć jeszcze raz połączone, chyba nie. I wyszukiwanie kamery. Tutaj kamerka nadal w tle sobie coś tam działa. Zobaczymy, czy ładnie ją znajdzie i co będzie chciał zrobić.
A few minutes later.
No trwa to stanowczo za długo, spróbujemy jeszcze raz.
One eternity later.
No i znaleźliśmy kamerkę. Słuchajcie, trochę przyspieszyłem i Wam to uciąłem, ale musiałem zrestartować aplikację i wyłączyć jeszcze raz kamerę, ponieważ w ogóle nie mogłem jej odnaleźć. A więc jak już mamy nasze GoPro, poinformowała nas znowu kliknięciem, że została znaleziona i zobaczymy, co się teraz będzie działo.
Nazwijmy nasze GoPro. Oczywiście zwyczajny facet. I trzeba teraz zainstalować aktualizację, więc znowu troszkę to przyspieszę. Sobie włączymy Wi-Fi i zupdate'ujemy naszą kamerę. Do zobaczenia za chwilę. No i ok, na telefonie mamy już all set. Oprogramowanie kamery zostało zaktualizowane. Możemy teraz dokonać jakichś dalszych rzeczy. Więc sprawdźmy sobie, co się pojawia na kamerce. Tutaj mamy, że aby przejść do łatwiejszej kontroli, w zasadzie to jest łatwa kontrola i przesuń w dół, aby włączyć Pro w dashboardzie. Więc zobaczymy. Tak wygląda menu tego trybu Easy. Mamy do wyboru, co tu jest do wyboru w zasadzie. Jest szerokość pola widzenia, a druga opcja to slow-mo. Sama dostosowuje najwyższą rozdzielczość do konkretnego slow-mo. Ale to nas nie interesuje, my chcemy sobie przejść, tak wygląda menu, jak widzicie. My sobie chcemy przejść do kontroli i przesuniemy na Pro ustawienia. No i słuchajcie, tak jak mówiłem, takie małe porównanie. Uruchomimy sobie teraz tą drugą kamerkę. Swoją drogą ten wyświetlacz działa również bardzo dobrze. Nie mogę na niego narzekać, on naprawdę jest płynny, ale jak widzicie już sama kontrola kamery wygląda zgoła inaczej. W jednej kamerze te menu jest już takie bardziej smartfonowe, w drugiej z kolei wygląda ono trochę archaicznie. Więc zobaczymy sobie teraz, co ta kamera nam tu oferuje. Zobaczcie, jak wybierzemy sobie wideo, to tutaj również tak wyglądają opcje nasze ustawienia wideo. Przejście do Protium. A tak wyglądają opcje już w GoPro Hero 11, gdzie możemy wybrać sobie 5,3K, szeroki kąt widzenia 30 klatek. Możemy wybrać sobie pełną klatkę, w zasadzie nagrywanie w tych proporcjach 8:7 przy wykorzystaniu pełnego sensora, 4K 60 klatek, Super View, liniowe widzenie.
I jeszcze jakie mamy? I Ultra Slow Mo 240 klatek 2.7K. Zobaczmy, czy tu można sobie edytować każdy z tych wybranych trybów. Można. No to powiem Wam świetnie, ponieważ na pewno będziemy przez to wszystko przechodzili. I jest, zobaczcie, 10-bitowa korekcja, 10-bitowe kolory. Super. Ciekawe, co przez to się traci. ISO Max 1600. No na pewno tu będzie trzeba sobie wszystko poustawiać po swojemu. Ale spójrzmy na razie, jak to. Odblokujmy tą kamerkę. Tutaj tu jest wide, a jakbyśmy sobie wzięli Super View. O, teraz jest chyba Activity Super View. Jak widzicie, kąt widzenia, nie wiem, czy to jest maksymalny już. Aha, bo jeszcze jest ten Hyper View, ale no tutaj już te, jak widzicie, po bokach te zniekształcenia są kolosalne. Ale tu, spójrzcie sami. Płynność obrazu jest na bardzo dobrym poziomie. Teraz możemy sobie zobaczyć, jak wygląda przedni wyświetlacz. No tutaj to jest oczywiście tylko i wyłącznie analogowy, a tutaj już możemy zobaczyć sobie cały podgląd, w jakiej prędkości nagrywamy, ile na karcie pamięci zmieści się, jaki jest procent naładowania baterii. Więc naprawdę bardzo fajnie, że jest ten przedni wyświetlacz. Co my jeszcze tutaj mamy? Stabilizację zapewne, tak. Włączona boost i auto boost, wyłączona oraz tej opcji nie znam. No, wszystko będziemy musieli sobie przejrzeć podczas najbliższego nagrywania. 60 klatek, 30 klatek, 24 klatki. Aha, no to są wszystkie klatkarze, które są dostępne akurat w tym ustawieniu. Jak widzicie, tutaj już przy ustawieniu dużego spowolnienia mamy dużo gorszą jakość obrazu, ponieważ no, jest ciemniejszy. Tutaj z boku, jak wysuniemy sobie menu, to widzimy jakieś timelapsy, time warpy, star trails, light painting, vehicle lights, timelapse, nightlapse. To wszystko sobie przejrzymy w jednym z następnych filmów. No dobra, słuchajcie, pierwsze uruchomienie mamy za nami. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Niedługo zrobimy sobie porównanie między tymi dwoma kamerami i zobaczymy, jak spisują się nagrywając w dzień. Oczywiście porównanie będzie zrobione na tej samej rozdzielczości, czyli na rozdzielczości Full HD. Sprawdzimy sobie, jaki dźwięk w nich jest i oczywiście tą osławioną stabilizację. Zobaczymy, na jakim poziomie to rzeczywiście jest, no ale to będzie przepaść z tego, co można zobaczyć w internetach.
A ja w dzisiejszym filmie Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się ciepło, na razie, cześć!